Bycie człowiekiem oznacza zadawanie sobie pytań. Pytań o świat, o życie, o siebie samego. Kim jestem? Skąd się wziąłem? Dokąd zmierzam? Czy moje istnienie ma jakiś sens? Poszukiwanie sensu życia kieruje nas w głąb siebie samych. Jednak kiedy i tam nie znajdujemy odpowiedzi na nurtujące nas pytania, to co nam zostaje? Pragnienie odnalezienia zewnętrznej racji istnienia zaprowadziło nas, ludzi, do stworzenia religii. Od wieków próbujemy wejść w dialog z wyższą rzeczywistością, której przypisujemy sprawczość, prawodawstwo, nielimitowaną władzę nad całością bytu. Zapraszamy do wspólnej podróży w celu doświadczenia tego, co wymyka się rozumowi. Zapraszamy na nowy film na kanale MEMUAK. Nasze badania dotyczące jednej z najmniej znanych światu religii, kultu psa, zaprowadziły nas do małej miejscowości o nazwie Memuaków. Memuaków jest położony w dolinie, którą z zewnętrznym światem łączy tylko jedna droga. Droga jest permanentnie zastawiona i znajduje się pod nieustanną obserwacją lokalnych służb. Dlatego jedynym sposobem, aby dostać się do miasta lub z niego wyjechać, jest skorzystanie z teleportacji. Rozmaite ograniczenia związane z tą metodą transportu sprawiają, że raz zawitawszy do miasteczka, raczej się go nie opuszcza. Do najciekawszych atrakcji Memuakowa należą jedyna na świecie autostrada wodna, podejrzanie dymiące jezioro, tajemnicza, choć raczej niegroźna stacja badawcza na szczycie góry, pływalnia Święta Woda oraz główny cel naszej wycieczki – szereg budynków związanych z kultem psa.
Dzięki ambiwalentnie kojącej atmosferze i frapującej infrastrukturze Memuaków przyciąga niecodziennych mieszkańców. Jednym z nich jest Ipachy Zamsz, światowej klasy baletmistrz, który zbudował tu swoją nowoczesną rezydencję inspirowaną teatrem lalek. Ipachy Zamsz jest jednym z niewielu mieszkańców Memuakowa, którzy nie wyznają psa. Potrzeby duchowe zaspokaja w dawnej świątyni chrześcijańskiej, przemianowanej na pływalnię sportową Święta Woda. Lokalna społeczność jest tolerancyjna i pozwala mniejszościom takim jak Ipachy swobodnie odprawiać liturgię na basenie, o ile nie odbywają się tam w danej chwili żadne zorganizowane lekcje pływania. Ipachy Zamsz podróżuje prywatnym helikopterem, jednak warto zauważyć, że w Memuakowie wszędzie można dojechać miejskim autobusem. Jest to zasługa burmistrzyni Szalotki Mambo Dżambo, która ponad wszystko ceni ekologię. Minimalistyczny i prośrodowiskowy styl życia jest zgodny z systemem wartości reprezentowanym przez kult psa, którego Mambo Dżambo jest wyznawczynią. Kult psa jest religią zdecentralizowaną. Umożliwia to układ taki jak w Memuakowie, gdzie zarówno władza administracyjna, jak i religijna znajdują się w rękach tej samej osoby. Znajdujemy się w memuakowskim ratuszu.
Na parterze okienka dla interesantów, w podziemiach miejskie lodowisko. Na piętrze gabinet burmistrzyni Mambo Dżambo. Nie zastaniemy jej tu jednak zbyt często, ponieważ większość dnia spędza w terenie. Codzienny obchód obejmuje kilka najważniejszych punktów. Po pierwsze, miejsce czczenia psa. Najstarsza tego typu świątynia na świecie i główny cel naszej podróży. Na kult psa składają się trzy podstawowe elementy. Kolor czerwony, minimalizm architektoniczny oraz sztuka abstrakcyjna. W centralnej części świątyni zbudowanej na planie prostokąta znajduje się rzeźba, wizerunek psa. Poza lampami doświetlającymi rzeźbę jest to jedyny obiekt, który może znajdować się w głównej izbie świątyni. Ściany budynku są w dużej mierze przeszklone, przy zachowaniu zasady minimalizmu architektonicznego i koloru czerwonego. Czczenie psa odbywa się w formie milczącej kontemplacji jego wizerunku. Wiernych zachęca się w tym momencie do rozważań nad punktem i przestrzenią oraz nad istotą psa. W sąsiedztwie głównej świątyni znajduje się magazynek, w którym przechowywany jest eliksir nieśmiertelności. Kiedy wyznawcy psa zaczynają czuć się staro, odwiedzają miejsce kultu. Zazwyczaj sam kontakt ze sztuką abstrakcyjną jest wystarczający, aby poczuć się młodziej. Jednak w skrajnych przypadkach zezwala się na spożycie kubeczka magicznego eliksiru. Klucze do magazynku przechowuje burmistrzyni Mambo Dżambo. Kolejnym punktem na religijnej mapie Memuakowa jest ślub wobec psa, gdzie wyznawcy kultu mogą pobrać się i świętować swoją miłość w obecności sztuki abstrakcyjnej, koloru czerwonego i minimalizmu architektonicznego.
W pobliżu wjazdu na autostradę wodną znajduje się cmentarz imienia Psa, gdzie chowani są wszyscy mieszkańcy miasta, niezależnie od wyznania. Biorąc pod uwagę duże zainteresowanie nieśmiertelnością wśród lokalnej społeczności, nie zobaczymy tu wielu nagrobków. Mimo to dla wszystkich chętnych znajdzie się miejsce przy jednej z alejek. Wieczorem wszyscy mieszkańcy Memuakowa wracają do domów i kładą się spać w swoich ciepłych łóżkach. Niektórzy z nich śnią o balecie, inni o pieniądzach. Jednak czy tego chcą, czy nie, w życiu każdego z nich obecny jest pies. Czasem w formie abstrakcyjnego rzeźbiarstwa, a czasem po prostu jako nasze zwykłe, ludzkie, codzienne rozważania nad punktem i przestrzenią.